Cześć, siemano. Dawno mnie nie było na tym kanale, bo aż 2 miesiące nie było filmów, ale już powracamy. Jak widzicie, jestem w pomieszczeniu, w którym były tu papugi. Na tej ścianie stał regał z papugami, co były papugi. Teraz już się to zmieniło. Tu stał stolik z klatką. Teraz jest ogromny stół, jak widzicie. Są gniazdka, są lampy. Jest pociągnięty prąd do lamp, więc wszystko pięknie jest. Co się stanęło? <clears throat> Dlaczego mnie tak długo nie było? A dlatego, że po pierwsze nie było co nagrywać, a po drugie likwiduję papugi. Likwiduję papugi. A dlaczego? Ponieważ no nie było już na tym zysku, ani się nie lęgły, ani już mi się przy tym nie chciało robić. Teraz startujemy z nowym projektem. Ze mną będzie współpracował Mateusz. Kto go zna, ten go zna. Był ostatnio live ze składania pewnej rzeczy na projekt. Kto był, ten wie, kim jest Mateusz. A kto nie wie, to zobaczycie na odcinkach. Więc Mateusz będzie ze mną współpracował w tym projekcie, więc będziemy działać. <clears throat> Mamy dużo rzeczy przygotowanych dla Was. I co? Będziemy startować z projektem gdzieś w połowie lutego. Mieliśmy wystartować w połowie stycznia, czy pod koniec stycznia, ale nam się to nie udało. Nie udało nam się to. Więc nie udało nam się to. I no i tak, no, będziemy działać. Będziemy prowadzić, w sumie będziemy robić dużo odcinków, ciekawych live'ów i będziecie mogli od nas coś kupić. Strona już powoli wystartowała. Jeszcze na tej stronie nic nie ma. Jak coś już będzie na tej stronie, to Was poinformujemy i będziecie mogli wchodzić. Więc tak. Strona będzie na Facebooku, więc bardzo Was zapraszamy. No i za niedługo działamy. Więc tak, w kolejnym odcinku już omówimy wszystkie rzeczy, które mamy na projekt. W sumie rzeczy, maszyny, które mamy już na projekt.
W przyszłości planujemy rozwinąć się, jak się wszystko uda. Rozwinąć się, kupić lepsze maszyny, ale zobaczycie już za niedługo. Więc tak. I co? Będzie taki oficjalny live otwarty, co otworzymy projekt. Nie wiemy jeszcze, kiedy to odbędzie się. Musimy z Mateuszem uzgodnić. Mam nadzieję, że jak najszybciej wystartuje. No i co? No musimy uzgodnić i startujemy z live'em. Otworzymy, w sumie odpalimy live'a, poodpowiadamy wam na pytania. I tak będzie odbywał się. No i odcinki będą, live'y będą, więc będzie dużo się działo. Mam nadzieję, że się będzie dużo działo i że was nie zostawię z żadną przerwą na jakiś dłuższy okres. Mam nadzieję, że jak wszystko się ten, to na jakiś tydzień, może dwa, nie będzie odcinków, ponieważ ten, ale jak będzie, no to będzie super. Więc będzie się co działo. No i tyle w sumie, no. Taki krótki. Chciałem wam opowiedzieć, co się stanęło, dlaczego nie było odcinków. No dlatego, że nie było co nagrywać i nie... W sumie już zlikwidowałem prawie papugi. Zostały tylko ostatnie trzy sztuki. Więc tak. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, co będziemy już omawiać maszyny, które mamy do projektu. I tyle. Do następnego i widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba na tym kanale, żeby były dobre zasięgi i było co oglądać, jak będziemy wstawiać odcinki. I zapraszam was na Instagrama, link w opisie. Już możecie się domyśleć, bo jak ktoś wbije na Instagrama, tam pisze, już zmieniona została nazwa, więc już można się domyśleć. W sumie nie, sorry. Jeszcze się nie została zmieniona nazwa, ale został zmieniony profil. Więc już można się domyśleć. I widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, że byliście. Na razie, cześć.